Jesteśmy Nessie Research Lab, ja się nazywam Agata Maroń i przez najbliższe trzydzieści minut będziemy mówić o tym, że pomysł sprzedaży jest super istotny.
Justyna Turkowska.
Słuchajcie, w ogóle ten webinar powstał, czy jakby pomysł na ten webinar powstał po doświadczeniach z naszymi klientami. Jak wiecie, my głównie wspieramy spółki technologiczne w generowaniu leadów i zaczęłyśmy na początku współpracę z naszymi klientami, tak jak to robiłyśmy przez lata, pracując dla innych, czyli pracując w firmach, gdzie byłyśmy wcześniej zatrudnione. I szybko się zorientowałyśmy, że co wydaje się dość oczywiste, content jest ważny, natomiast nie content tylko w znaczeniu, co my do ludzi piszemy, z jakim komunikatem idziemy, ale pewien spójny, szeroki pomysł na to, co i jak chcemy sprzedawać. To się wydaje banalne, bo przecież każdy ma dział marketingu i każdy ma jakiś branding, każdy ma jakąś historię na stronie, ale my poszłyśmy w to dużo głębiej. Zaczęłyśmy zajmować się jako pierwszym krokiem w ogóle z naszymi klientami znalezieniem takiego unikalnego dla danej firmy pomysłu, który spowoduje, że my rzeczywiście na rynku będziemy się mogli czymś wyróżnić. I o tym dzisiaj będzie.
Tak. To znaczy, to jest temat w ogóle, który, do którego bardzo często firmy podchodzą z pewną dozą lekceważenia i wydaje się, że wystarczy mieć stronę internetową i tyle, a musimy pamiętać o tym, że właściwie wszystko, co robimy, ma wymiary, ma dwa wymiary, ma wymiar jakościowy i ilościowy i o ile bardzo ważne jest, żeby trafiać do jak najszerszej, interesującej nas oczywiście grupy odbior-, odbiorców, to ważne jest to, z czym trafiamy, zwłaszcza wtedy, kiedy rynek jest po prostu um, zunifikowany, kiedy wszyscy wychodzą z, na ten rynek z tym samym.
Dokładnie. No właśnie. Słuchajcie, co to jest pomysł na sprzedaż? Dlaczego on jest ważny szczególnie w I T? Nam się wydaje, że ten rynek jest płaski, płytki, głównie konkurujący ceną, na pewno wszyscy tego doświadczacie. Jest to rynek, w którym oczywiście mamy jakieś swoje claimy na stronie, ale jakby tak się zagłębić w tą komunikację, to większość firm technologicznych mówi o kilku identycznych produktach czy usługach. Albo to jest body leasing, albo to są dedykowane zespoły zdalnych, agile'owych programistów i tam Bóg wie co jeszcze, albo to są po prostu produkty from scratch, albo to jest budowanie M V P i tak naprawdę gdzie nie zajrzymy, wszystko wygląda tak samo. Dodatkowo jeszcze bardzo często firmy się decydują na to, żeby zapisać jakieś takie dziwne hasła, pod którymi nie wiadomo, co się kryje, czyli jesteśmy twoim partnerem, jakimś takim wyjątkowym, jedynym.
Nic zazwyczaj.
I wiecie, to są takie claimy, które są po prostu totalnym pustosłowiem, to znaczy Claimy, za którymi jakby, no właśnie, nie wiadomo, co się kryje i nie wiadomo tak naprawdę, czego ja jako ten klient mogę się spodziewać. Na pewno wiecie, i nie tylko od nas, choć my o tym często mówimy, że ludzie w dzisiejszych czasach robią bardzo dokładny research, to znaczy zanim podejmą decyzję, robią ten research internetowy i nie tylko i wybierają nas, to znaczy nawet jeżeli to my do nich napisaliśmy, to oni i tak prawdopodobnie będą nas porównywać z innymi. W związku z tym, jeżeli chcemy, taki jest nasz claim na dzisiaj, jeżeli chcemy przestać konkurować ceną, jeżeli chcemy przestać konkurować z firmami, szczególnie zza wschodniej granicy, bo te firmy dziś temu polskiemu rynkowi software house'ów gdzieś tam trochę stoją na drodze, no bo mają cały czas tańszą siłę roboczą, bo, bo jest to w ogóle ogromny, gigantyczny, rozwijający się rynek i, i rzeczywiście ta konkurencja najbardziej boli, choć nie tylko oczywiście, to naszym zdaniem należy przede wszystkim przestać konkurować ceną. To znaczy cena w ogóle jest, powinna być zdjęta ze stołu. To nie jest prawda, że ludzie kupują tylko ze względu na cenę. Prawda, Justyna?
Tak, to znaczy bardzo łatwo jest powiedzieć, przestańcie konkurować ceną, ale właściwie jak to zrobić, o co chodzi?
Łatwo.
Słuchajcie, chodzi o to, ja sobie tu przerzucę, chodzi o to, że jeżeli wszyscy sprzedajemy to samo i tak samo i mamy dokładnie te same usługi i takie same funkcjonalności tych usług i takie same cechy tych usług, to właściwie nic innego nam już nie pozostaje, jak tylko konkurencja, konkurowanie ceną, dlatego że wszystko inne jest dokładnie takie samo i to jest coś, na co się skazują firmy, które komunikują tylko i wyłącznie swoje produkty, to znaczy jeżeli komunikujemy się produktami, my sprzedajemy, jesteśmy software house'em, sprzedajemy zespoły, robimy projekty end-to-end i M V P. I tak naprawdę jak się spojrzy na, na większość stron software house'owych, to dokładnie tak to wygląda, czyli pokazujemy klientowi, jakie mamy produkty, a że wszyscy mają takie same, wszyscy mają ten sam dostęp do tych samych kompetencji na rynku, takie same trudności z pozyskaniem tych kompetencji. My wszyscy jesteśmy w tym samym, w tym samym kwadracie, więc zostaje nam tylko i wyłącznie ta nieszczęsna, ta nieszczęsna cena. I to, do czego my Was zachęcamy, to żeby odkleić się trochę od pokazywania tych samych produktów, co wszyscy. Czyli przede wszystkim, żeby zastanowić się nad tym, jakie jest nasze why. Tutaj nawet wkleiłyśmy kółeczko Sineka. Oczywiście jakby to nie jest koncepcja, którą wymyślił Sinek, ona już była od dawna znana, on ją trochę lepiej opisał, trochę lepiej wyeksplorował i ją sprzedaje trochę jako swoją. Niemniej jednak ona jest naprawdę bardzo, bardzo mądra, to znaczy jeżeli idziemy i sprzedajemy produkty, zostaje nam tylko cena i wtedy walczymy ceną, ale jeżeli idziemy i pokazujemy jakieś wartości, które za nami stoją, to ludzie się identyfikują z nami ponad ceną, to znaczy ta, ta, jakby te pieniądze przestają być aż tak istotne, dlatego to, co my na pewno zachęcamy, to zachęcamy do, komunika- do komunikowania wartości, ale nie wartości pod tytułem jesteśmy innowacyjni, jesteśmy elastyczni i dbamy o dobrą jakość klienta.
No nie, nie, nie do końca. To znaczy te wartości rzeczywiście muszą być przemyślane i muszą być unikatowe dla Was, żeby rzeczywiście znaleźć tych ludzi, którzy się z nimi zidentyfikują. A oprócz tego, że mamy ten ogólny pogląd na wartości, to też powinniśmy te wartości, one powinny, powinny przebijać z góry na dół i powinny być widoczne właściwie we wszystkim, co, co opisujemy na naszej stronie. I na wszystko to trzeba mieć pomysł, czyli nie, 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 nie piszmy tego, co wszyscy, tylko wymyślmy swoją, swoją własną, swoją własną identyfikację werbalną.
Tak, ona powinna być w ogóle zgodna z D N A firmy, to znaczy od, jakby odzwierciedlać to, jak faktycznie w tej firmie jest. Wiadomo, że marketing wszystko przyjmie, ale nie mówimy tutaj o marketingu, tylko mówimy o sile pomysłów sprzedaży. To znaczy naszym zdaniem pomysł na sprzedaż jest pewną spójną koncepcją, która pozwoli nam poprowadzić proces sprzedaży od startu do mety. Innymi słowy, kiedy na przykład przychodzi do nas klient i wymyślamy dla niego ten pomysł na sprzedaż ogólnego produktu, który u niego się nazywa Development Teams, prawdopodobnie będzie to wyglądało tak, że znajdziemy na to pewien pomysł wynikający z tego, co unikalnego jest w tym, jak oni to robią, co oni tam mają, do kogo z tym wychodzą i działania, które będą pod to zaplanowane, one też będą wynikały z tego ogólnego pomysłu. Innymi słowy, pomysł nie polega tylko na tym, żeby coś nazwać Development Teams, ale żeby wiedzieć w, w związku z tym, jakie konkretnie rzeczy, nie kasaj, bo to jest niepolityczne, <laughs> jakie konkretnie rzeczy będą za tym szły.
Przepraszam.
Pokażemy Wam kilka case studies, ponieważ zaczniemy od dobrych case studies, więc pokażemy z nazwami firm. S T X Next, pewnie znana większości Wam, mnie znana bardzo dobrze, bo, bo miałam tam przyjemność pracować przez prawie trzy lata i słuchajcie, gdzieś tam brałam udział w tym, jak ta marka była tworzona w takim kontekście, jak dzisiaj jest, jak dzisiaj jest postrzegana, bo pamiętam, jak wymyślaliśmy superbohaterów, od których teraz już Maciek odchodzi z różnych powodów, ale oni przez rzeczywiście trzy cztery lata byli, byli takim benchmarkiem i rzeczywiście takim punktem odniesienia dla S T X-a. Do dzisiaj działają na przykład rzeczy, które wymyślaliśmy na granicy sprzedaży i employer brandingu, czyli Python has Power, czyli taka akademia P H P, chodziło o przeswitchowywanie za free programistów P H P na Pythona, więc taka gra słów. Ale to, do czego przede wszystkim chcę, tu, tutaj jakby zmierzam trochę naokoło, a propos tego dobrego pomysłu, jak to robić w, sprzeda- w tym pomyśle sprzedażowym, ten pomysł jest bardzo prosty tak naprawdę. On ma kilka elementów. Po pierwsze, S T X Next się specjalizuje w Pythonie, więc jakby sprawa jest uproszczona. Po prostu mają bardzo dużo programistów Pythona, ale co ciekawe, pamiętam, jak mieliśmy taką dyskusję, kiedy zaczęliśmy claimować, że to jest największy Pythonowy software house w Europie.
No i wiadomo, że to jest jak z tym, że żywiec jest, czy tam, już nie pamiętam, które to piwo, że było prawdopodobnie, prawdopodobnie najlepsze piwo.
Carlsberg chyba najprawdopodobniej najlepszy.
I teraz tak, jest to pewien claim. Claim, który nie do końca jest możliwy do sprawdzenia, no bo zupełnie hipotetycznie, teoretycznie gdzieś w jakiejś zabitej dechami dziurze może być większy Pythonowy software house, ale to, że my coś claimujemy, co jest, co jest prawdą, co jest jakoś odzwierciedleniem naszej rzeczywistości i claimujemy to jako pierwsi, powoduje, że tak naprawdę jest czymś, co do nas przylega. I to było coś, co totalnie odmieniło w ogóle dynamikę sprzedaży w S T X-ie i też dynamikę tą marketingową.
Ja bym chciała jeszcze tylko zaznaczyć, że Agata powiedziała trochę między wierszami o jednej z chyba z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o wymyślanie dobrej komunikacji. Powiedziała, że to się zadziało na, na styku sprzedaży i employer brandingu czy marketingu. I właśnie jakby bez takiego insightu od osób, które sprzedają, które wychodzą w rynek, które mają doświadczenie w polu z klientem, naszym zdaniem nie do końca da się w ogóle stworzyć taką dobrą, schodzącą do szczegółów sprzedażową, mięsistą komunikację.
Tak, no bo z, z perspektywy S T X, słuchajcie, no on jest w stanie jakby zarąbać wszystkich innych, którzy robią cokolwiek w Pythonie, dlatego że swoim jakby przekazem absolutnie niweluje wszystkie obiekcje, to znaczy mamy kilkuset programistów Pythona, to znaczy w podtekście ty, kliencie, nie musisz się obawiać, że jeżeli ktoś się zwolni, odejdzie, co wiadomo, że na tym rynku dzieje się bardzo często, to twój projekt w jakikolwiek sposób będzie zagrożony, no bo my go z łatwością możemy podmienić. Po drugie, mamy gigantyczny know-how in-house'owo, w związku z tym cały ten techno, ta technologiczna wiedza jest wewnątrz. Co więcej, jeżeli mamy skolokowanych tak wielu programistów jednej technologii, no jesteśmy w stanie uczyć się dużo szybciej, wiele z tych problemów już rozwiązywaliśmy i tak dalej, i tak dalej. I to jest pewien pomysł.
Czyli wykorzystanie w claimach, wykorzystanie waszych rzeczywistych sił.
Tak.
No akurat S T X jest naprawdę duży, ale jakby wy też na pewno macie swoje siły, każda firma ma jakąś siłę, którą może wykorzystać.
Tak. Tak. Słuchajcie, drugi przykład. Firma, która nam się bardzo podoba, fajnie, chciałybyśmy z nią pracować, czyli Boulder z Gliwic.
Całuski dla was, Golder.
Tutaj pokazujemy Wam to, jak oni po, w ogóle pokazują swoje case studies. To jest w ogóle coś bardzo oczywistego, wydaje się, że oczywistego, co jest znanym w ogóle claimem takim reklamowym, nawet nie marketingowym, czyli poka- mówienie klientowi o tym, jak rozwiązuje, czy w ogóle mówienie o tym, jak rozwiązujemy problemy klientów. To się wydaje oczywiste, ale ponieważ my wszyscy ludzie uwielbiamy mówić o sobie, w związku z tym bardzo rzadko tak naprawdę skupiamy się na problemach innych ludzi, wolimy opowiadać o swoim sukcesie, a nie o rozwiązywaniu problemów. Tutaj słuchajcie, macie pokazane właśnie to, jak oni pokazują case studies. Zobaczcie, że każdy z tych tytułów mówi nie o tym, że zrobiliśmy zarąbistą apkę albo zarąbisty serwis, tylko mówi o tym, że rozwiązaliśmy taki, a nie inny problem. Jak um, Jak, jak odpowiadamy na wyzwania naszego klienta czy wyzwania naszej branży. To jest bardzo fajne, dlatego że to jest rzeczywiście case study. Oczywiście pewnie gdzieś tam w tle są pokazywane nasze, nasze najmocniejsze strony, ale generalnie to jest pewnie to, co jest świetnym materiałem kontentowym, nadaje się bardzo fajnie na webinar. Każdy z tych tytułów, który tu jest, może być webinarem, który pewnie by wygenerował wiele, wiele fajnych leadów, ale też nadaje się do bycia contentem e-mailowym.
Hmm?
Trzeci, słuchajcie, przykład, zupełnie inny, z, z rynku na styku designu i, i technologii. Moja absolutnie ulubiona firma, jeżeli chodzi o tę komunikację, to jest firma Panowie Programiści, być może znana, studio designersko-technologiczne, które całkowicie współpracuje z branżą reklamową. Oni stawiają, słuchajcie, serwisy, portale, strony we współpracach z agencjami kreatywnymi. Pokazujemy Wam jedną ze stron, gdzie chwalą się nagrodami, które ich projekty otrzymały. No i zobaczcie ten claim, tak? Gdy odjechane pomysły spotykają się z digitalem, powstają realizacje godne wyróżnienia w branży. No i to jest to, tak? Ten claim jest bardzo jasny. Odjechane pomysły spotykają się z digitalem w podtekście nie zrobię Ci tego zwykły software house, który o designie i, jakby i, i sztuce niewiele wie, zrobimy Ci to my. Co więcej, ich pomysł na sprzedaż jest taki, że znaleźli niszę, w której uderzają do agencji kreatywnych, agencji reklamowych, budują sobie partnerstwa i poprzez te partnerstwa zyskują zlecenia. Z kolei, już Ci, przepraszam, daję głos, z kolei z drugiej strony taka agencja kreatywna czy reklamowa nie będzie szukała byle jakiego studia czy software house'u, dlatego że chodzi o ten mentalny match, czyli chcemy rozmawiać z ludźmi, o których myślimy, że nas rozumieją.
Czyli tutaj w ogóle przepięknie to przebrzmiewa, jak war-, pewna wartość spotyka się z grupą targetową tej firmy, czyli z agencjami i ma odzwierciedlenie nawet w najmniejszym szczególe, czyli chociażby na przykład w języku, którego oni używają, bo ten język, spójrzcie na tą warstwę s-, jakby słowną, słownikową, odjechane na przykład pomysły. No prawdopodobnie jakbyście szli do branży finansowej, no to użycie tego słowa byłoby strzałem w stopę, ale oni idą do, do agencji kreatywnych, więc oni, nawet szyk zdania wskazuje na to, że oni kulturowo nawiązują gdzieś do jakichś e, mm, wirali, które się pojawiały, nie?
Mhm.
Bo, bo była jakaś reklama, która też na takim szyku zdania bazowała i oni to wszystko odzwierciedlają tutaj, także to jest świetnie przemyślane.
Tak. Słuchajcie, zostało nam pewnie z pięć minut. Yy, a właśnie, jeszcze najważniejsza rzecz, żeby nie wyjść tylko z,
Tak.
żeby wyjść z jakimś pomysłem, co robić.
Tak, żeby z jakimś pomysłem. To znaczy jest kilka zasad, które naszym zdaniem są niezwykle istotne. Warto uzyskać zewnętrzną perspektywę, nie tylko samemu próbować siadać i wymyślać, bo po prostu, tak jak tutaj jest napisane na tej prezentacji, pewnych pytań sami sobie nie zadamy, po prostu musi nam ktoś zadać je z zewnątrz, pokazać inną perspektywę i do pewnych rzeczy sami nie dojdziemy. Pomimo, że to my jesteśmy ekspertami od naszego własnego biznesu, to warto mieć kogoś, kto nam powie, jakby zada, zada pytania.
Tak.
Warto się inspirować, warto poszukać innych case'ów, patrzeć szerzej. Jeżeli chcecie zrobić, jeżeli szukacie inspiracji, jesteście, nie wiem, w branży technologicznej, spójrzcie na jakieś branże okołotechnologiczne, nie tylko na konkurencję. Warto, warto patrzeć szerzej, warto schodzić głębiej w siebie, zrozumieć, dlaczego ja w ogóle przychodzę do pracy, dlaczego ci ludzie, jakby moi pracownicy przychodzą do pracy, co jest takiego w tej firmie fajnego, że wszystkim nam się chce ciągnąć, a jak nam się nie chce ciągnąć, to może warto zmienić. Warto, i to jest coś, co ja osobiście bardzo lubię.
Warto też patrzeć na zagranicę, to znaczy na konkurencję, ale zagraniczną.
Tak, tak.
Na konkurencję polską to naprawdę nie ma co patrzeć, ale na konkurencję zagraniczną warto, szczególnie na takie firmy, które są na styku technologii i designu, dlatego że w ogóle świat zmierza w tę stronę i tam naprawdę można się poinspirować. Ostatnio, słuchajcie, muszę to powiedzieć, taką znalazłam bardzo fajną stronę, gdzie wszyscy założyciele firmy w zakładce o nas, zamiast pisać swoje biogramy i zdjęcia, napisali, że najlepiej o nas opowiedzą nasze mamusie. I tam jest link i są zdjęcia ich mam i każda z tych mam mówi: John jak miał pięć lat, to był słodkim dzieckiem i kochał programować. Robi najpiękniejsze strony na świecie i po prostu to jest, słuchajcie, mega słodkie, ale też pokazuje, że to, że jeżeli my się sprzedajemy jako firma, która jest kreatywna, no to na Boga bądźmy kreatywni. Jeżeli się sprzedajemy jako firma, która jest zaawansowana technologicznie, no to też musimy gdzieś to pokazać w jakiś sposób.
Dokładnie. Eee, tak, tak, zejdź głębiej, schodź od ogółu do szczegółu, czyli zaczynamy od rzeczy, które są, które są wysoko, od wizji, od strategii, schodzimy coraz niżej, a do szczegółów.
Zejdź głębiej.
No i przede wszystkim chyba jedna z najważniejszych rzeczy, spójność. Musimy być spójni, czyli jeżeli idziemy z komunikacją na LinkedIn, z postami na LinkedIn, to to samo powinno być na stronie, to samo powinni mówić handlowcy na spotkaniach i my na prelekcjach, czyli jakby musimy mieć jedną wizję, która jest spójna i z nią wychodzimy na rynek. I myślę, że, <clears throat> przepraszam, myślę, że jeszcze możemy powiedzieć o tym w ogóle, jak my to robimy.
Możemy.
Mamy jeszcze trzy minuty, dwie minuty.
To mów.
Słuchajcie, my w ogóle jakiś czas temu już zorientowałyśmy się jeszcze w poprzednich tak naprawdę miejscach pracy, że to jest niezwykle istotne i niezwykle kluczowe, żeby mieć jakieś story. I mimo, że wychodzimy głównie z outboundem, nie zrozumcie nas źle, no my jesteśmy outboundowe i bardzo mocno z tego korzystamy, to tak naprawdę wiemy i rozumiemy i, i jakby też Wam chciałybyśmy podkreślić, że to jest niezwykle istotne, że kiedy już wychodzimy z tym outboundem, to żeby tam była fajna ta komunikacja, właśnie dokładnie taka mięsista, taka, o jakiej mówiliśmy przed chwilą. I teraz dlatego my w ogóle zaczynamy, to już chyba nawet wspominałaś o tym.
Co więcej, co więcej, na tyle doceniłyśmy rolę komunikacji, że na stałe pracuje z nami dyrektor kreatywny, który ma background copywriterski i tak naprawdę e, współpracuje z nami, e, przynajmniej u niektórych klientów, i tworzy dla nas zręby treści, które są nie tylko sprzedażowe, ale mają ten odpowiedni, tak, ten palec Boży, jeżeli chodzi o, o claimy dla danego klienta.
Tak. To coś. No.
Który, nawet ostatnio sobie to nazwaliśmy, słuchajcie, nie wiem, czy spotkaliście się z takim stwierdzeniem, kreatywne słuchanie. Kreatywne słuchanie to jest tak naprawdę zapisanie de facto tego, co wypływa od klienta, ale właśnie z tym elementem komunikacyjnym, który spowoduje, że to będzie wyróżnik, bo tak naprawdę większość tych rzeczy jest u klienta, tylko, tylko trzeba to wyłuskać i, i jakby umieć zdecydować, który z tych elementów będzie tym pomysłem na naszą sprzedaż.
Tak. Tak, tak, to jest coś, coś w was w ogóle. Tak, wewnątrz. Opisać. Dokładnie. I zrobić tak, żeby przebrzmiewał on właśnie przez wszystko, z czym wychodzimy na rynek. I dlatego my w ogóle zaczynamy współpracę z naszymi klientami w ogóle od warsztatu.
Tak, my w ogóle bez tego nie, w ogóle nie podejmujemy już współpracy z klientami, którzy uważają, że ten etap jest zbędny, dlatego że ten pomysł jest w ogóle kluczowy.
Tak. Tak. I bardzo często słyszymy, a po co nam to, da, mamy to, już to zrobiliśmy.
Mamy to,
No nie, no my to zawsze robimy od początku, robimy to z naszym dyrektorem kreatywnym i dopiero później wszystko, co robimy, budujemy na tym jednym pomyśle, znaczy tym jednym, na tym jakby na tym ekosystemie pomysłowym, który wychodzi z tego pierwszego warsztatu.
tak. I do tego też zachęcam.